Cześć, znajdujemy się dzisiaj na przystanku Stawy w Grębowie. Przyjechaliśmy na szybki trening, potrenować troszkę przed zawodami. Mam nadzieję, że rybka będzie współpracować z nami dzisiaj, ale to się okaże w dalszej części filmu. Jeśli chodzi o samo łowisko, jest to około 11 hektarów wody. Dno miejscami jest twardo, miejscami jest trochę mułu i wtedy się ciężko łowi. Tutaj akurat na moim stanowisku mam twarde dno, także z tym nie będzie problemu. Jeśli chodzi o rybę dominującą, no to oczywiście karp, jesiotr i to bardzo duży jesiotr, kilkunastokilogramowy. Zdarzają się karasie, zdarzają się leszcze, ale mówię, tak jak mówię, w głównej mierze będą to karpie i jesiotry. Jeśli chodzi o samo łowienie, zaklipowałem sobie dwie odległości. Jedna to jest 60 metr, druga to jest 90 metr. Na początek podam po parę podajników, myślę, że po 5, po 6 podajników podwójnie załadowanych i podam te podajniki w miejsce nęcenia, po czym wrzucę przynętę i oby były brania. Na dzisiejsze łowienie przygotowałem sobie dwie opcje. Pierwsza opcja to jest pelet 2 mm, druga opcja to jest zanęta w ciemnym kolorze. Chciałbym dzisiaj użyć prostoty, nie chcę kombinować, nie chcę komplikować łowienia. Zobaczymy, czy ryby zareagują na to. Jeżeli tak, to będzie super, jeżeli nie, no to zacznę wtedy coś kombinować, ale ogólnie plan treningu jest taki, aby tylko to nam dzisiaj wystarczyło na łowienie. Po 2 godzinach siedzenia mam pierwsze branie z dalszej linii.
O, pełno łuski. Idealnie wpięty w dolną wargę. Udało się wypiąć. Opa. I taki. Koło trójeczki, może 3,5-4 kg. Piękna ryba w pięknej kondycji. Pysk niezniszczony. Super, bo już straciłem nadzieję po 2 godzin, ale coś się zaczęło dziać. Jeszcze środek odkażający i wraca do wody. Ok. Jeszcze raz. Ojej. Weź to. Podbieraka. Do podbieraka i wraca do wody.
Wytłumacz ładnie, dlaczego nie podnosisz wędki do góry.
Znaczy to jest moja teoria, może i nie tylko moja. Po prostu twierdzę, że jeżeli jest haczyk bezzadziorowy, jak podniosę wędkę do góry, to ryba zachowuje się nienaturalnie, bo za dolną wargę podnosimy ją do góry, ona trzepie łbem bardzo i lubi spadać. A jak sobie ją prowadzę pod wodą, to napłynie spokojnie. Jest silna ryba, ale nie robi fikuśków, nie robi fikuśnych rzeczy. Także to jest moja teoria, myślę, że nie tylko moja, ale mi się po prostu tak lepiej łapie. Mój bardzo dobry kolega, bardzo dobry wędkarz Marcin kiedyś mi to narzucił i myślę, że ma to rację bytu. Mamy karpia już pod samym brzegiem, jeszcze go nie widziałem. Jeżeli nie jest podpięty za dupę, to jest fajny. No.
I sam się spiął. No słabo, za szybko,
Dobrze, że chociaż było widać, że wiadomo co.
No,
Tak.
ale wypiął się, nic się nie stało z przyponem. No, tak pod dychę może, więcej nie ma.
No i dobra.
Miałeś to? Że się spiął?
Tak, tak.
No sorry, no. Zdarza się. Na hakach bezzadziorowych czasem się tak zdarza. Ale mój błąd, bo się wypiął. Z haczykiem nic się nie stało. Dobra, łowimy dalej. Ok, będziemy powoli kończyć dzisiejsze łowienie. Łowiliśmy 4 godziny. Udało mi się złowić jednego karpia, takiego między 3 a 4 kilo. Jedna spinka takiej, myślę, że około 10 kg miała ta ryba przy samym podbieraku. Jedno spudłowanie, branie i tyle. Także słabo, ale patrząc z drugiej strony na to, że na całym brzegu, na całej grobli nikt nie złapał ryby od godziny 9, tak jak przyjechaliśmy, to myślę, że i tak jest to w miarę dobry wynik. Obydwie ryby i to trzecie branie było z linii z 90 metra. Tutaj na krótkiej linii nie działo się kompletnie nic. Ten 90 metr lepiej zafunkcjonował. Czy się dało wyciągnąć z tego łowienia więcej? Nie wiem. No, taktyka była taka, żeby, tak jak Wam mówiłem na początku, żeby wrzucić pierwsze 5 koszyków. 5-6 koszyków podwójnie załadowanych, zrobiłem to, potem zarzuciłem zestaw, przez pierwsze 2 godziny nie działo się nic. Przerzucałem symetrycznie co 5 minut cały czas, dlatego tego towaru tam dolatywało. Pierwsze branie było po 2 godzinach i dalej robiłem to samo, czyli co 5 minut przerzucałem, przerzucałem. 10 minut po pierwszym braniu wpadła ta ryba spięta. Potem miałem jeszcze jedno to branie puste i od półtorej godziny nie mamy nic. Także będziemy się pomału zwijać, bo musimy już uciekać. Niemniej jednak zawsze dzień spędzony nad wodą, fajnie. Myślałem, że rybki lepiej dopiszą, no ale czasem tak jest, że nie ma tych brań tyle, ile byśmy chcieli. I do zobaczenia w następnym filmie.